Albo on, albo on. Chyba Ada idzie po ciebie, ale nie wiem.
Ada Dong, mamy King Kong, no ktoś tu leci.
Patrzyłeś w podziemiach tego heksa?
A, nie.
Czekaj, ja zobaczę. A wiesz co, ja, cię, ja tego przynajmniej nie słyszałem.
A co powiedziałaś?
Ja?
O, no właśnie, no bo ja,
Wy, wyci
O, na K.
wy, wyciszyło cię.
wyciszyło cię. No, wyciszyło cię.
O, no to dobrze.
Ja w podziemiach nie widzę heksa żadnego.
Dzięki, misia.
Mm. Idzie na was.
No ta Ada robiła dziś heksa, ale przestała.
W sensie Buna czy heksa robiła? A, że czyściła w sensie.
Heksa. Heksuna.
Ale przed chwilą czy wcześniej?
No. No, chwilę po tym, jak Dominik ten.
O nie!
To może gdzieś tam przy Dominiku. Witam. Leczyć?
Mhm, poprosiłabym. O, tu mamy Geniksonkę, to możemy ją sobie zaraz.
O nie! Wpadłom!
Onu jenu.
Dobra, trzymaj.
Co?
Leć, rób tego gena, ja spróbuję podejść.
Co ty mi dałeś?
Yy... Ja... Co ci dałem?
No to po co powiedziałeś trzymaj, jak nic mi nie dałeś?
Powiedziałem trzymaj, a to musiało być bardzo odruchowo.
Wiesza.
Eee, czekajcie.
Idzie na dwójkę robiącą G.
A ja nie, ja robię sama G.
Ja cię zdejmę.
Chodziło o Patryka i Ada Down King Kong.
On jest na, on na Adę idzie, no.
A. No dobrze, dobrze.
Szczyty świata, Kalisz, Amsterdam,
Ada by mogła trochę przyjąć.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Hiszpanii. Dostałem hit.
Uciekaj.
I co teraz?
Jest na mnie.
Wy widzieliście kiedyś górę tego maina?
Ta. Co?
No w sensie, spójrz, jaka to jest skała wielka.
Ale skalisko.
Pierwszy raz się na to spojrzałam, odkąd gramy.
Gargantuiczny ten.
No.
Dostałem. Podnosi. Mm. Wiesza mnie jeszcze nikt. Do piwnicy mnie zaniesie.
Ale dzikus.
No.
Ja się wyrwę.
Dawaj cię uleczę.
A Dusi może zrobić G.
No. A wiesz, gdzie ona robi?
Mm, prawdopodobnie ten ostatni, co tutaj widzimy.
Mm.
A ja nie widzę.
O nie, jest na mnie...
No.
Jeszcze nie leżę, ale będę i tak leżeć.
To chodź za mną.
O kur...
Tam, o, widzisz tam, gdzie Patryk leży.
wszedłem do niej. No, bo ja nie wiedziałem, że ona robi tego gena, bo nie, wy-, nie widziałem przecież.
No.
Ej, on idzie za nią. Możecie przyjść tu, nie, nie podnoście mnie.
Podnoś się, ciorny.
Ja się podnoszę, a weźcie zróbcie tego gena. Tylko ona tu wra-, on wraca, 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 wraca.
Mhm.
Idzie na Wikę, idzie na Wikę, idzie na Wikę. Rób gena, rób gena, rób gena.
Mam heksa. <laughs> Tu gdzie się lupuje, jest heks.
Dobra, ja sobie wstrzyknę.
No et.
Noet.
To se niepotrzebnie wstrzykiwałeś.
Zostawił.
No, ale no skąd miałem wiedzieć, nie? Bo wstrzyknąłem wcześniej. Mam Noeda!
O.
Tylko problem jest taki, że on się tu zbliża do mnie.
A Dusia robi.
Już przestała, już nie robi.
Przestała, jest goniona.
Goni ją.
Nie, nie mogę. Idzie, jest na mnie, jest na mnie.
Ja robię. O, o.
Ona widzi tego heksa, ale... Wiesza. Ona nie zdąży go zrobić, bo on tam idzie pod tego heksa.
Zrobiłem bramę.
Idzie na bramę? Idzie na bramę chyba? Nie, nie wiem. Jest na niej.
O kuźwa. Poszedł na bramę. Jest obok mnie.
Dobra, ja się spróbuję ściągnąć.
Czekaj, niech on ją weźmie.
Dobra, chuj.
Dobra, lecę. Zostawiam tego Noeda. No poczekaj, bo on tu jest! Idę po ciebie. Nie wierzę. Dlaczego? O Boże, dał mi z tego takiego ataku swojego i nie, nie leżę. Ściągam ją. Dobra, ja umieram, ale tu macie bramę gotową, gdzie ja leżę. Trzeba ją otworzyć. Ona. Stoi w bramie. Ona leży. Wejdzie? Idiotka.
Nie, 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 ja się czołgam. Jeżeli dobrze pójdzie, to ja się doczołgam.
Mam tego resilience'a.
Dobra, najwyżej pisia umrze, trudno. On jest pod tą bramą?
Nie ma go teraz.
To weź wbiegaj.
Patryk.
Czekaj, czekaj, zrobię tak, bo on przyjdzie w razie co z tamtej strony.
Powiem tak. Jeżeli ona będzie trafiać, to damy radę zrobić wszystko.
On tu i...
Mm, raczej nie zdążymy jej podnieść.
Ja mogę użyć przyspieszenia z okna.
Dobra, mam.
Dobra, wchodzę do bramy.
Wchodź.
Dobra. Zdążymy.
Kampi.
Dobra, dobra, dobra.
Nie, nie wchodzę.
Kurwa!
O, kuźwa.
N- nie wzięło mi.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dasz radę? Bieg.
Tak, no na...
Dobra. Wbiegłeś, Dominik?
Dosłownie już był cały ten pasek.
Tak, tak.
Dobra, i tak zajebiście wyszło.
No trudno. Nie robiło. A no tak, przyjmuję tutaj.
Undying jest Blighta, no. Właśnie. Musisz się dołożyć na moje konto Santander.
Miau, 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 miau.
A z jakiej racji na twoje? To ja robiłem szarlotkę bitą cytrynówkę.
Ja zapłaciłem za składniki.
Szarlotka. Widzę, że szarlotka się przyjęła. Rozumiem.
O!
Ormond
O!
O!
Lakamin. O kur...
O!
What was the reason?
Czekajcie, bo mam...
Proszę, kobieta z psem, proszę, kobieta z psem, proszę, kobieta z psem.
Hund! Das Hund!
Proszę, kobieta z psem. Proszę.
Na tej mapie to takie kombo nowości by były.
Jackersonka.
O kur...
Zajebany rudy szczyl.
Czuker?
Won do piekła.
O, czuker!
No i elo, dealerze.
Szybko jej poszło.
Kurwa. Starstruck.
Pójdź, Dominik, lepiej.
Elodie.
Friends till the end. Dobra,
Elodie,
Okej. A
spierdzielam.
co my z tobą
wybuchł gen, czy nie?
Mhm, pain res.
mamy?
Tak czułem, że będzie pain res.
Przyszedł na Teogena.
Dacie radę ją zdjąć, czy nie?
Lecę.
Dobra, ja robię w mainie.
E, to jest ta Tiffany w ogóle.
O!
Bo problem mam jeden z tą mapą, nie znam nic, co, co się na niej dzieje. I w sensie po prostu nie znam jeszcze tych palet i tak dalej wszystkich.
Mhm.
Czyli ogólnie uważasz, że ta mapa jest problemem, tak?
Nie, ale uważam, że powiem, jak mnie powiesi, ale chyba nie, nie podnosi mnie nawet.
Elodie, ty debilko.
Podniesie mnie, podnosi mnie. Wiesza.
Teraz ja jestem.
Uleczyłbyś mnie od razu w sumie?
Yes, sto procent. Dobra, niech ona cię leczy, czekaj. Patryk, wszystko ok?
Nie udało mi się jej oślepić.
Tak, poczekaj, bo miałem rękę w soku. Dobra.
<clears throat> No dobrze, rozumiem. Jak ci idzie, Wika?
Lupuję! Lupuję!
Wraca, nie, idzie, spadła.
Ciu, skoczyła.
Widać, na podsłuchu ją.
O wow.
Skopię podsłuch.
Uhuhu, fiu, fiu, fiu.
Nie, goni za kimś. Za
Za mną.
Intensive.
Elodią. Elodie dostała.
Mhm, Elodie dostałem.
Intensive.
Elodie już wybuchała.
Zawodnik. Z tej Elodie.
Narażony jestem. Do piwni.
Jedyny do końca.
Do piwni ją wziąłem. Ja pójdę po nią, jak coś jestem pod małym.
Mhm.
Jest na podsłuchu, skopiała podsłuch.
Mhm.
No może skończę. Fajnie jakby mi narażenie minęło. Dobra.
Leczę ją.
O, wyświetliło się, że mam słaby zasięg.
Mm. Zostawiła mnie.
Jest na małym gdzieś, tak, no.
Jest na małym. Idę na tego wykręconego... O, on się prawie do zera zregresował.
Ja mam przed mainem dosyć dużo.
O, nie do zera, no jedna trzecia jest. Może ma pacynkę?
Może w sumie.
Mm, no jest szansa.
Bo wy bardzo dużo mieliście tego gena, a szybko zleciał.
Zostawiła mnie.
Ta, leci tutaj na tą genę.
O kurde, jest na mnie znowu.
Szła za mną, ale ty się po prostu napatoczyłeś.
Yy, weź ten.
Poszła za Patrykiem.
Mhm.
Wra- wróć na Teogena.
Patryk, wytrzymaj trzydzieści sekund.
Zrobimy go.
Robimy wszyscy tego samego.
Nawet mniej, nawet mniej.
Luz, dostanę hita, ale dam radę na luzie.
Masz adrenalinę?
Nie.
Dobra.
Łoj. Tak to właśnie jest z tymi Pymajorusami.
Dobra.
O kurwa, leżę. Ej, tu w tych podziemiach nie ma ani jednej palety? Pierwszy raz jestem w tych podziemiach, myślałem, że coś tu jest.
Yy, to moja wina.
A, dobra, okej. Myślałem, że po
To moja wina
<laughs>
prostu tu nie ma.
akurat.
Wiesz, a...
O! Glif. Gdzie jest? Gdzie mój glif? Słyszę go. Widzę.
Jest tu gdzieś. Idzie.
Tak, gdzieś blisko mnie.
Idę.
Aha.
Idę, idę. Bo już nie jestem też narażona. Ta brama, co Elodie robiła.
Weszła do maina.
Dobra, ja dostałam. Może za mną poleci?
Elodie mnie bierze chyba? Nie. Jeszcze nie.
Jest na Elodie. Dostała Elodie.
Dasz radę, Dominik, zdjąć?
Muszę, no.
Wraca.
Dobra, dawaj.
Przyjmę.
Nie przyjmuj, tylko leć do bramy. Uciekaj, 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 uciekaj.
O kurde. Trzeba się zresetować.
I ty już nie wychodź. Wiesza.
O kurde, jestem narażona.
Leci na was, na bramę.
Ona mnie widzi, co nie?
Mhm. Ja się leczę.
Kurde. To chodź tu do nas na tył.
Nie leczcie się, uciekajcie.
No przecież ty masz pierwszy hak.
Nie, my cię zdejmiemy. Człowieku.
Wystarczy się uleczyć. Się le...
Ona jest pod... Mów tylko, czy jest pod tobą.
Nie wiem, bo nie widzę jej. Mam terror, ale jej nie widzę.
To dopóki masz terror, to jest okej.
Tak jakby gdzieś w mainie siedziała. O, znika mi terror, już znikł całkowicie.
Dobra. O, bo idzie do nas. Patryk, uważaj.
Czemu byłem na hita?
Dlaczego byłeś na hita?
No przecież byłem uleczony.
Byłeś wyleczony.
Jebana idiotko.
Widziałem, że byłeś wyleczony.
O kurwa.
Nie ma jakiegoś Noeda albo coś?
No właśnie nie.
Nie. Idę zdjąć.
N- Powiem więcej, jak coś to się nagrało.
Podnosi mnie. No kurwa no.
Więc możesz sobie potem zobaczyć.
No ja pierdolę.
Jaka nie miała na to? Nie.
Dlaczego jesteśmy wszyscy w jednym miejscu?
No niedobrze.
Wyszedłem na nią.
O kurde. Dasz radę do bramy dobiec?
Chyba. Nie!
Dobra, dobra, damy radę.
Wbiegłem! Dobra, Jezu!
O!
Bo już chciałem mnie podnieść, ale dało radę. No, totalnie nie wiem, dlaczego Patryk leżał, bo był wyleczony. Nawet ikonka się zmieniła, już wszystko. Nawet jej nie oślepiła.
Ciekawa jestem, co to się stało.
Gdzie jest ta Elodie? Ja ją zgłaszam za trolling.
Nie wiem. Starstruck też nie byłem narażony.
Mm.
To był Twitch T V. Patrzcie, maski na tej, bo ma plakietkę.
O, no.
No.